Dzień dobry, witam wszystkich hodowców bardzo serdecznie. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony przygotowaniu gołębi młodych od momentu odsadzenia. To jest bardzo ważna sprawa, ponieważ nasze gołąbki już od momentu odsadzenia musimy się nimi zająć. Czyli musimy je zaszczepić na paramykso. Ja osobiście szczepię, pierwsze szczepienie u mnie to jest PH, Pharmavac PHA, późniejsze drugie szczepienie RP VAC. Wydaje mi się, że to są dobre szczepionki, u mnie się sprawdzają. Też po pierwszym szczepieniu szczepię na ospę. I proszę tu wszystkich hodowców, uczulam, żeby na tą ospę szczepić, ponieważ ospa może nam zaatakować stado w najmniej spodziewanym momencie i wtedy będziemy, że tak powiem, zgrzytać zębami. I te mity wszystkie, że gołębie szczepione na ospę będą nam zarażać stare gołębie lotowe, to jest jakaś bzdura i proszę w to nie wierzyć i tyle. W momencie, kiedy odsadzimy te młódki, no musimy je nauczyć dyscypliny. Najpierw dajemy karmę drobną, możemy drobniutkie groszki takie są, szybciutko one się nauczą jeść, im mniejsze, tym szybciej się nauczą. No i wtedy pierwsze wychodzenie na zewnątrz, jak najszybciej otwierać gołębnik, nie przetrzymywać gołębi i nie czekać na nie wiadomo co, bo im dłużej, to potem są problemy, gołębie się boją, a jak są malutkie, to one wyjdą z gołębnika, coś zobaczą, szybciutko chowają się, nauczą się szybkiego uciekania do gołębnika i tak dalej. W każdym bądź razie musimy też je nauczyć dyscypliny, czyli najpierw dajemy im dobrze, żeby wyszły, żeby się odbudowały po odsadzeniu, a potem skracamy im i uczymy je dyscypliny, czyli musimy je niestety zgłodzić i żeby na grzechotkę, gwizdanie, co tam sobie umyślimy, to muszą nam wchodzić. W momencie, kiedy je przygłodzimy, to bym zaproponował, żeby podać im, bo niektóre 2 dni nie zejdą do jedzenia, będą nam próbowały się tam jeszcze robić bokami, żeby tej dyscypliny się jednak nie nauczyć. To wtedy do wody ja przez 2-3 dni w tym czasie podaję belgamko. Ten kał, to wszystko jest Zabezpieczam jakby przed tym takim, że może jakieś adeno by dostały czy coś. Więc poleciłbym podać im, na pewno im nie zaszkodzi, a żadnych sensacji w tym momencie by nie było. Jak już wyjdą nam na dach, to musimy się zdecydować, jakim sposobem, zresztą to już jest decyzja, jakim sposobem lecimy, czyli czy przyciemniamy młode, czy normalnie, to już decyzja powinna zapaść teraz. Już. Osobiście wszystkim, którzy chcą latać gołąbkami potem jako rocznymi fajniej na stare gołębie, no to polecam, żeby nie przyciemniać gołębi. Z gołębi przyciemnianych jakoś z własnej praktyki widzę, że takiego pożytku nie ma potem w lotowaniu jak z gołąbków, które są metodą naturalną. Także decydujemy się, czy przyciemniamy, czy nie przyciemniamy. Jeżeli ktoś nie wie, jak postępować z tymi młodymi, co robić, to polecam mój program. Ktoś może dostać cały program przygotowanie gołębi od momentu odsadzenia. Do tego jest taki pakiet produktów. Tam jest bodajże 7 produktów, które podajemy gołąbków od poniedziałku do niedzieli, czyli na grzyba, na odbudowę wątroby. Jest taki preparat Quicksol, który zabezpiecza nam przed tymi biegunkami. Kał jest przepiękny. Jeżeli ten Quicksol stosujemy w gołębniku rozpłodowym, to koledzy dzwonią i mówią, że z szczoteczką sobie, z miotką zbierają główienka w gołębniku rozpłodowym i te problemy się kończą. Tak samo tu muszą dostać Regeneration, muszą dostać Prowixon na sprężystość mięśni, już od samego początku te gołębie dostają. Więc wszyscy ci, którzy nie wiedzą, jak poprowadzić sobie hodowlę, co z nią zrobić, to zapraszam, można zadzwonić pod numer telefonu. Już podam za chwilę. 695 396 705. Także zapraszam, nie ma najmniejszego problemu. Pomogę przy prowadzeniu hodowli i taki program można otrzymać. Teraz jeśli chodzi o te młode, jak już zdecydujemy się, jakim sposobem lecimy, no to mówię, to już cała kwestia potem tego przygotowania przed lotami. Co jeszcze? Ja osobiście to nie głodzę gołębi i nie zapasam gołębi, bo ani jeden sposób, ani drugi Mi osobiście nie odpowiada. Jak przygotować gołębie młode, żeby zdobywały pierwsze konkursy i jak się to robi, to ja to dokładnie wiem, ponieważ byłem i mistrzem okręgu, i dwoma drużynami, wicemistrzem, pierwszym, drugim wicemistrzem i w Polsce byłem wysoko, w pierwszej dziesiątce, tam szóste czy siódme miejsce i tak dalej. No i jeżeli ktoś naprawdę chciałby polatać, no to zapraszam, nie ma problemu. Teraz, jeśli chodzi o sprawy związane jeszcze z gołębiami dorosłymi, ponieważ dostaję takie telefony na szybko i chciałbym odpowiedzieć, bo wiele osób się troszkę mota. Czyli tak, po pierwsze, obloty gołębi, dlaczego gołębie nie trenują? Panowie, tak, jeżeli gołębie były na sucho bez wychowu młodych, one chętnie nam trenują, są już tego nauczone. Jeżeli gołębie chowały młode, nie będą nam tak chętnie trenować. Osobiście u mnie chowałem te młode i przed tymi lotami konkursowymi to tak niechętnie trenowały, że aż byłem w szoku. Dlaczego tak niechętnie trenują? <laughs> Ale cóż, no ku mojemu zaskoczeniu z lotu, który był wymagający w tą niedzielę, odbiłem i z całości, i z 50 pierwsze serie. Więc <laughs> nie miało to wpływu na to, że one tu niechętnie trenowały. Więc tym bym się nie przejmował. Sprawdzamy masę gołębi, sprawdzamy, gołębie nie mogą być zapasione i gołębie też nie mogą być za chude, bo też tu ktoś dzwonił i on łyżeczkuje, a dlaczego one tak są dziwne, za chude. Więc karmienie gołębi to jest sztuka. Możemy sobie mieć program, możemy mieć produkty, całą resztę, ale musimy tą karmą i tym wszystkim szafować. To znaczy trudniejsze treningi musimy dać lepiej, trzeba tej karmy dać, żeby ten gołąb był zawsze pełniutki, żeby on miał paliwo na treningi i bardzo chętnie, to wtedy bardzo chętnie trenuje. Więc nie da się tego powiedzieć, że łyżeczkujemy. No nie da się, bo raz trzeba załyżeczkować, następnym razem po prostu trzeba dać 40-50% więcej tej karmy. Obserwować gołębie, w jakiej są masie. Po prostu przy żerniku za każdym razem łapiemy jakiegoś gołąbka i widzimy, jak ten gołąbek wyglądał. Także loty się dopiero rozpoczynają. Wszyscy zastanawiają się, jak głównie właśnie z tym karmieniem. Bo jeśli chodzi o produkty, no to wiadomo, tak samo produkty, no początkowe loty, no to damy 1/3 produktów. A tu się okazuje, że lot był tak wymagający, że bardziej wymagający niż 300.
No to co to połowa produktów? No to jest za mało. Więc <laughs> ja osobiście przygotowuję na każdy lot bardzo dobrze gołębie. Tak, żeby jeżeli przelecą, polecą, to do końca dnia muszą mieć tyle paliwa, żeby wrócić do gołębnika. Bo jeżeli odejdą za daleko, a my je słabo przygotujemy, no bo jest z wiatrem, no to tych gołębi po prostu możemy je wygubić. Następna sprawa dotycząca teraz tych treningów, już troszeczkę jest za późno przed lotami. No dzwoni kolega i mówi tak, no wiesz co, no fajnie, przylatywały, nic po nich nie było widać w ogóle, super ekstra, ale słabo, bo ostatnie konkursy i w ogóle słabo. No ale pytam się, no a ile razy były wcześniej przed lotami na treningu? No przyznaję się, że jeden raz. No to zaraz. Gołębie od razu idą na lot 170 km i na jednym jakimś treningu były 8 czy 10 km. No śmiechu warto. Chociaż te 5-7 razy, żeby były wywiezione, żeby one złapały rytmu. Więc nie liczmy, że od razu ktoś nabędzie program, produkty i od razu ma pierwsze konkursy w oddziale. I jeszcze jest potrzebna praca hodowcy, bo wszystko ma się na tacy, ale trzeba pogłówkować i pomyśleć. Też dostaję takie telefony jak na przykład zakwaszanie wody. U gołębi młodych będziemy ją zakwaszać, ale w bardzo małych ilościach, tak, tam jest w programie, ale w trakcie lotów osobiście nie zakwaszam. Tylko na wieczór leję wiadro wody, odstawiam ją w gospodarczym, zlewam 70%, resztę wylewam na trawnik i mam odstaną taką bardziej miękką wodę letnią. Nie podajemy w trakcie lotów kranowej zimnej wody, bo drogi oddechowe załatwimy u gołębi. Więc tak samo ważna sprawa z tym pH, z tą całą, ja takie słyszę historie różne i ludzie robią takie robią rzeczy, że mnie się w głowie czasami nie mieści. No, jeden pan się ze mną nawet spierał, ale w końcu zrozumiał. Podawał wodę destylowaną. I ja pytam się, jaką destylowaną? No tak, bo ona nie ma żadnych zarazek, co pan mi tu opowiada. A ja musimy sobie tłumaczyć w taki prosty sposób. To dlaczego my jako ludzie nie pijemy wody destylowanej? <laughs> Więc woda destylowana jest używana wiadomo do jakich celów. Na wodą destylowaną teraz nawet płuczemy samochody ostatnim programem na myjniach samochodowych. Wtedy nie mamy żadnej plamki, czyli nie ma wapna, żelaza. To jest wyjałowiona woda i gołębie takiej wody nie mogą dostawać. Muszą dostawać zwykłą wodę. I one są odporne, one po prostu muszą taką wodę pić.
Mnóstwo jest takich telefonów bardzo dziwnych, związanych na przykład z tym, proszę pana, za mocno mi gołębie trenują. To znaczy co? 1,5 godziny latają. Panie, ja nie wiem, co się dzieje. To co? I wie pan, co zrobiłem? Mówię, sfolguję ich. Dałem im tyle karmy, żeby nie miały siły latać, a one jeszcze bardziej latają. <laughs> Więc niektóre telefony mnie rozbrajają, bo jeżeli chcemy troszeczkę skrócić gołębiom, no to trzeba podać ryżopady pół łyżki na dzień i za chwilę będą bardzo grzeczne i potulne. A jakby przekarmianie gołębi, są gołąbki, które się nie dadzą przekarmić i one w ogóle nie będą nam chciały wchodzić do gołębnika. Tak samo jest z gołębiami młodymi, wróćmy już do gołębi młodych, tak samo jest z gołębiami młodymi. Te gołębie młode, musi być dyscyplina. To jest podstawa u gołąbków młodych, jest ta dyscyplina, tak? Co jeszcze takiego ciekawego? No, musimy od samego odsadzenia gołąbków musimy o nie zadbać, bo tak jak teraz o nie zadbamy, tak później będziemy latać, czyli przygotowanie do lotów tak naprawdę to trwa już od momentu odsadzenia. Jeżeli, powtarzam jeszcze raz, ktoś ma jakieś problemy związane ze zdrowiem tych młodych i tak dalej, może sobie nabyć takie pakiety, są już takie startowe dla gołębi młodych. Te produkty służą nam potem też do lotów gołębi młodych i można sobie bardzo z fajnym powodzeniem przygotować te młode. Szczególnie to polecam tym, którzy zaczynają hodowlę, ale niekoniecznie. Także zapraszam. Telefon już podałem, kontaktowy. W tej chwili pójdziemy jeszcze, może jeszcze, mówiłem już o szczepionkach na ospę, żeby to pamiętać, więc będziemy o tym pamiętać. Pójdziemy na gołębnik, mam tam kilka, troszkę młodych gołębi do sprzedania, do zbycia. Pokażę gołąbki. W momencie, kiedy ktoś zakupi, też jest pomoc przy poprowadzeniu hodowli, także zapraszam. Teraz znajdujemy się w gołębniku, gdzie są odsadzone młódki, właśnie te, które jesteśmy w stanie sprzedać. Zostały zaszczepione wczoraj, są uczone jeść i one są do sprzedaży, te gołębie młode. Także pokażę też w gołębniku rozpłodowym. Chciałbym zwrócić uwagę jeszcze hodowcom na jedną rzecz, że wszyscy, <clears throat> którzy przyciemniają gołębie, muszą w momencie, kiedy przyciemniamy gołębie, musimy je karmić karmą po prostu pierzeniową. Bo niektórzy głodzą gołębie, kombinują i te gołębie nie pierzą się tak jak trzeba. Więc pamiętajmy o tym, że gołębie, które są Przyciemniane, karma pierzeniowa mocna, każdy sobie sam może zrobić, słonecznika dokupić do tej karmy i zrobić sobie pierzeniową karmę. Także pokażę jeszcze w gołębniku rozpłodowym. Także zachęcam. Można kupić w takich pakietach po 10. Nie ma w tej chwili innej możliwości, bo są zatrzymane wysyłki. Pojedynczo gołąbków się nie sprzedaje, tylko minimum to 10 gołąbków. Także jeszcze pójdziemy do rozpłodowego. Tutaj mamy gołębnik rozpłodowy, też widzimy, młódki siedzą już, szpaczki na podłodze przygotowane do, też trzeba je zaszczepić. Tam już też się pochowały nam, jak widać. Jeżeli ktoś by chciał sobie troszeczkę zabawić się szpakami, to mam szpaki, które świetnie latają. To są z linii Leszka Pielesiaka od braci Baranowskich ze Śnieżki. Są to gołębie takie na każdy dystans, między innymi od kolegi Pielesiaka to jest córka, była najlepszą lotniczką okręgu w kategorii A, 1,8 koeficjent. Także zapraszam, jeżeli ktoś nabędzie te gołąbki, dostanie też pomoc przy prowadzeniu hodowli. Dziękuję za uwagę. Następne nasze spotkanie będzie dotyczyło przygotowania już gołąbków młodych do lotów, gdzieś za miesiąc. To nakręcimy taki film z dokładnym przygotowywaniem tych gołębi młodych, co podajemy, jak robimy i tak dalej, i tak dalej. Także dziękuję za uwagę, do usłyszenia, dobry lot.